Witam w kolejnej części naszych filmików, naszych pokazów. Dzisiaj chciałem zaprezentować, co możemy zrobić z peletem. Peletem, który mamy w ofercie. Dużo maili dostajemy z zapytaniem, co możemy z takim peletem zrobić, jak go najlepiej wykorzystać. No i właśnie to jest przyczyna naszego dzisiaj spotkania. Mamy też akwarium, żeby pokazać, jak to będzie wszystko ładnie w akwarium się prezentować, czyli w wodzie. W naszej ofercie mamy pelety kukurydziane, 100% kukurydzy. Smaki, jakie posiadamy do tej pory, są to truskawka, ryba, kukurydza i konopia. Pelet 100% kukurydziany. I może tak, dzisiaj zrobimy pastę pelletową. Ja taką pastę pelletową robię w taki sposób. Do garka gdzieś tam na rybach biorę zboża, różne ziarna. Tutaj akurat mam proso, konopia, pszenica, kukurydza, jakiś rzepik. Takie ziarno, no to trzeba ugotować. Najlepiej wodę z łowiska zalewamy. No i musimy czekać, aż to się wszystko zagotuje. W trakcie gotowania jeszcze możemy dodać dwie garści peletu, z którego będziemy robić pastę pelletową. Trochę przesiąknie, te aromaty, które się wydobędą z ziarna, przejdą w ten pelet. On i tak się rozgotuje, więc tak za bardzo nie ma co patrzeć na to. Do takiej pasty, to już po ugotowaniu, będę dodawał melasę. Tutaj akurat mam melasę z Kopex wanilia i też aromat. Dlaczego? To pokażę zaraz w drugiej części naszego filmiku. Spotkaliśmy się drugi raz po przerwie, po reklamach, można tak powiedzieć. Nasze ziarno się gotuje. Można powiedzieć, to jest gulasz. Tak to wygląda. Jest to ziarno z peletem, odrobiną peletu. Wspomniałem wcześniej o dodatkach, które używam. Tu zmniejszę trochę plusko ten sos. Wspomniałem o dodatkach. Ja używam do takiej pasty pelletowej aromatu. W tym przypadku użyję aromatu waniliowego.
Oraz melasy. Melasa jest to naturalny, słodki dodatek. Mówię naturalny, dlatego powstaje przy użyciu, przy produkcji cukru. Nie ma tu żadnej chemii. I naprawdę ja wolę coś takiego użyć niż jakieś tam bostery firmowe, bo tu wiem, że jest 100% natury. Już pięknie pachnie. Można już wyłączyć. I teraz tak, do takiego sosu dodaję peletu. Mieszamy jeszcze i pozostawiamy, aż ostygnie. I spotkamy się po reklamach. Już witamy w kolejnej części wykonania naszej pasty. Po wrzuceniu peletu jeszcze w sumie nie wystygło tak do końca. Tak to wygląda. Jest to pasta z ziarnem i z peletem. Pelet jeszcze całkowicie woda nie wsiąkła w pelet. Jeszcze widać grudki takie. Jeszcze nawet jest ciepły, ale żeby tam szybko Wam pokazać, to po prostu trochę przyspieszymy to. Za jakąś godzinę, jak cała woda wsiąknie w pelet, nie będzie się tak kleić jak teraz. Teraz się jeszcze trochę klei, ale już spokojnie można robić kulę. Kulę pasty, można spokojnie oblepić ciężarek lub koszyczek. No i tyle. No. Wrzucę to do wody. Pasta smuży. No to naprawdę bardzo fajna metoda na karpia, na usmażonego karpia. Dziękuję bardzo.